Jak widzicie, zaczęliśmy kosić jęczmień. Jęczmień jary, zobaczcie, już i ojciec mi mówił. 3 przejazdy, które były głębiej zasiane. No tutaj częściowo wykoszony, tu jest następne, zobaczcie, równe, dojrzałe zboże. A to, co było zasiane książkowo, powiedzmy na tą książkową głębokość. Zobaczcie, stoją jeszcze kłosy do góry, takie niedojrzałe. Gdzieś nawet się jeszcze zielone trafiają, o. Tak jak tu. Zobaczymy, przekosimy, zobaczymy, jaka wilgotność. Najwyżej, nie wiem, poczekamy jeszcze z 2 dni. Zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Ja cię kręcę. Ale jak na razie, no, dookoła nie przejechał, w sumie to dobrze, no bo gdyby przejechał dookoła, to bym się bardzo zniesmaczył, że taki kawał przejechał, a zbiornika jeszcze nie ma. Zaraz zobaczę, jak to wygląda na przyczepie. Jeżdżę siódemką z Fliglem i 6620 z HL-ką stoi tam za kombajnem, za kurzem w sumie. Bo MCK używam do podgarniania, do przewożenia, więc on musi być w domu, nie będę przeczepiał ciągników. Na pierwszy rzut oka ziarno wygląda na grube, na duże. Nie chce mi się schodzić, zobaczymy następne. Widać trochę zielonego gdzieniegdzie, zielonych ziaren. No, nie wiem sam. Zobaczymy wilgotność. Tutaj prawdopodobnie zdecyduję się na usługę Czajkowskiego, na siew. No i piątek, sobota miałby siać, mamy środę. No moglibyśmy te 3 dni poczekać jeszcze. Chociażby no 2 dni do piątku. No, w 2 dni czy te ziarna dojrzeją? Raczej wątpię. Widać, że gdzieś tam od miedzy z jakiejś gałęzi złapał. Jestem tu bardzo ciekawy tego jęczmienia. A czy plon rzędu 6 ton by już mnie satysfakcjonował, bo tak jak to wyglądało wiosną, zaraz po zasiewach, jak to gdzieś tam powychodziło, no to było bardzo słabo. No teraz wygląda, myślę, przeciętnie, no dobrze wygląda, nie przeciętnie, a wygląda dobrze, więc tam te 6 ton by mnie ratowało. Zobaczcie tutaj takie ciemniejsze, o tutaj taki prostokąt, tam mój palec uciekaj, to są poletka. Poletka, te, które wam pokazywałem, poletka omijamy, prawdopodobnie w piątek będą koszone. Taką dostałem informację, a może jutro. Ale prawdopodobnie w piątek od razu się odróżniają, prawda? Jednak bez ochrony gdzieś tam te patogeny grzybowe szybciej zaatakowały, szybciej bądź nie szybciej zaatakowały w ogóle i te zboże jest bardziej dojrzałe, ciemniejsze, od razu się odróżnia. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Zobaczcie, chłopaki, przybliżę sobie troszkę. O, chłopaki z dziadkiem jeżdżą. Ręce mi się trzęsą.
O. A jakby się dało kosić, to być może dzisiaj dożynki? Dzisiaj dożynki, a jutro słoma. No, nie wyprzedzajmy faktów, zobaczymy, co będzie. Na co chłopaki bociany polują? Co one tu robią?
Na myszki polują.
Wojtek. Na myszki polują?
A kotki na myszki.
A kotki co? I kotki też na myszki?
Tak.
Mamy pełną przyczepę, dziadek tak nasypał, że aż nam się tu przysypuje. Ach, to dziadek Kazik, musimy teraz pomalutku zawrócić, żeby gdzieś nam się przyczepa nie uchyliła, nie chociaż ta jest fajna, sztywna. HL-ka się dosyć buja, bo już ma wyrobione resory.
A co Michałeś tam tu?
Słucham? Tamtego ustawiłem dziadkowi już, ale tamtego przestawimy jeszcze, bo dziadek chciał dalej, żeby go ustawić, to pojedziemy tutaj z tym. Dziadek tutaj tę poletkę obkosi, o. Tutaj. To jest, o, tutaj gdzie ta tyczka stoi, o, tutaj są poletka, zobacz.
Tak, a czemu dziadek musi odkurzyć poletka?
Bo tutaj pan przyjedzie takim małym kombajnem kosić, wiesz?
A czemu?
No.
A czemu takim małym?
Bo to specjalne jest, tam będą ważyli, mierzyli wilgotność i tak dalej, i tak dalej. Dobra, jedziemy. No nie nadążam jeździć. Przed chwilą ojciec dzwonił, że pełna przyczepa, a już jest tam, na górce. I faktycznie od serca naładował. No, naprawdę trzeba się streszczać, żeby ogarnąć. Tu poletka zostawione. Jak kombajn ma przyjechać? W piątek, może jutro, a może w piątek. I no leci, leci ten jęczmień. Jeszcze mamy kawałek, to już będzie 30 gdzieś tam 2 tony. Bo już mamy 20 chyba jeden przywiezione. Czy jakoś tak. O, no jeszcze tu parę przyczep będzie. No i super. O, bardzo ładnie, sprawnie idzie. Zobaczcie, zaczęliśmy gdzieś koło 11, mamy, nie wiem, na pewno przed 17, 16 z kawałkiem. I mamy kolejny transport załadowany. Jakoś tak wychodzi, że zawsze nagrywam jadąc 6:20. Szyby upaćkane, no nie ma, naprawdę nie ma kiedy tego wyczyścić. Jeżeli tak idzie jak idzie i tak widzę, co zostało, jeżeli jeszcze by tą przyczepę doładował, którą mam za sobą, To zakręcimy się, w chwili obecnej mam tam 60 kilka ton, nie wiem, 61 czy 62, tak na szybko licząc. No to mamy z 12, to będzie tam 70 kilka. No jakby tutaj było chociażby te 8, tak żeby wyszło 80 ton, no to wyjdzie średnia. Aha, jeszcze tam mamy, poletka zostały, no nie wiem, z poletek, tam będzie poletek może z pół hektara, no to może ze 3 tony jeszcze. No to przekroczymy 6 ton z tego pola jęczmienia. No, słuchajcie, nie powiem, że to jest jakiś tam dla mnie zły wynik, bo jest bardzo dobry. Bardzo dobry wynik, patrząc na to, jak to wszystko wyglądało, to wynik jest naprawdę ekstra. Na to, jak ten jęczmień wyglądał, no tu pogoda nas uratowała bez dwóch zdań. No i brak jakichś tam olbrzymich kosztów. I wtedy nawet te 6 ton jest jak najbardziej opłacalne. Muszę poczekać, bo Szymek chce ze mną wracać do domu, więc czekam, zabieram Szymka. No myślę, że tu jeszcze przyczepa powinna być. Powinna być przyczepa plus tamto. No to może jakieś tam po 6,5 się zakręci. No zobaczymy. Prawdopodobnie nie będzie już mi dane nagrać w tym roku kombajnu podczas koszenia, bo będę musiał jechać rozładować tą przyczepę. Więc umówmy się, że to jest ostatni przejazd uchwycony ręką mym telefonem w tym roku. Szymek już czeka. No, zobaczcie, już ma koguty zapalone, kombajn będzie wysypywał. Może jeszcze będzie z tego kawałka pełna przyczepa plus z tych poletek troszeczkę. Może się uda. Tak przyzwoite 6 ton. Kurzy się to diabelstwo niemiłosiernie. Fajny, niziutki jęczmień, łatwo się kosi, przyjemnie. O, Szymek będzie spał zaraz. Albo już śpi. Oczy takie na pół otwarte. Dobra, idę go, zabieram. Albo niech sobie poleci, niech się wykurzy. Dobra, mam już Szymka na rękach, ale jeszcze jedną rzecz wam pokażę. Tu robiliśmy, Szymek, meliorację, nie? Gdzie kajtki chodzą, bociany. Widać, tam jest troszeczkę dołek. I zobaczcie. Elegancko dało się przejechać. Nie jest może ten jęczmień tutaj rewelacyjny, ale jest, nie?
A dziadek...
A w tym roku będzie tu rzepak rósł, prawda?
No, a dziadek nie wiedział, że to jęczmień.
Dziadek nie wiedział, że to jęczmień, a co mówił, że to jest?
Pszenica.
Dziadek myślał, że to pszenica, co on świruje. Ten nasz dziadek Kazik, powiedz. Zobaczymy, jak dziadek wiedzie jeszcze. Dziadek mówi, że nie zabierzemy na jedną przyczepę. Mówił tak dziadek?
Coś chyba też świruje, mi się wydaje, że zabierzemy. Ale mówi, że w tom i z powrotem na tym długim i jest pełen. No to dobrze chyba, nie?
No.
Świnki będą miały co jeść. O, zobacz, jak zasuwa. A dziadek też zadowolony mówi, a mówi, dobrze, że zrobiliśmy tą meliorację. Mówi, nie jest on tu za gęsty ten jęczmień, ale wszędzie jest, nie?
No.
To już robimy podwaliny pod rzepak. O, posłuchamy, jak gwizdże kombajn. Nie? Dobra, zasuwamy, bo jak dziadek się nie zmieści, to musimy się zasuwać, bo tu mam pełną przyczepę, ale będzie bałagan.